Moje łabędzie karmię dzisiaj, a powoli, z lekką nieufnością zbliżają się krzykliwe. Nie wiem, czy z tego powodu nie będzie jakiejś potyczki, walki, gdyż ten akwen od wielu lat należy do niemych. Zobaczymy, co będzie. O, coś się szykuje. Jakaś potyczka. Będzie walka. Te dwie pary rywalizują ze sobą. W zeszłym roku udało mi się zrobić fajne zdjęcia, w których zwyciężył niemy. Te łabędzie krzykliwe też obserwuję już od 2 lat, ale wyjątkowo odważnie podpłynęły. Ciekawe spotkanie. O, samica odpływa, więc to może być teraz problem. Chyba że zawarły pokój tak zwany. Aż niemożliwe. Niemy jest nastroszony, przyjął postawę bojową, ale okres godów jeszcze się nie zaczął. Zacznie się, myślę, że w ciągu miesiąca, w marcu.
Czyżby udało mi się oswoić łabędzie krzykliwe? Może się z nimi zaprzyjaźnię. Zobaczymy, co z tego wyjdzie.